HELD, niemiecka marka dla wymagających. HELD to jeden z najbardziej liczących się na świecie producentów odzieży motocyklowej. Innowacyjne rozwiązania konstrukcyjne i nowoczesny design wraz z niemiecką myślą techniczną i projektową to połączenie nie do pokonania. Odziany w Helda poczujesz się bezpiecznie, modnie i komfortowo, bo HELD to wybór na każdą drogę. Kurtka tekstylna Hakuna to jeden z najbardziej zaawansowanych modeli marki HELD. Występuje w czterech wersjach kolorystycznych: czarno-szara, szaro-czarna, szaro-pomarańczowa. Wykonana została z materiału du pont Cordura. Bezpieczeństwo zapewniają protektory C E firmy knox. Ochraniają łokcie i ramiona. Jest możliwość wyjmowania protektorów w celu wyprania kurtki. Ochrona pleców to piankowy ochraniacz, którego również możemy wyciągnąć. Jeżdżąc w kurtce Hakuna zawsze będziemy widoczni. Mamy tu aż dziesięć elementów odblaskowych. Do dyspozycji jest łącznie aż dziesięć kieszeni. Kieszenie na klatce piersiowej pełnią również funkcję wentylatorów. Wloty powietrza znajdziemy również na ramionach oraz na rękawach. Jeśli stwierdzimy, że to za mało, to na plecach mamy jeszcze trzy dodatkowe otwory, wszystkie zapinane na zamek. Jeszcze lepszą cyrkulację powietrza zapewnimy sobie, odpinając specjalne panele boczne. Jak widać, kurtka ta nadaje się nawet do jazdy w bardzo upalne dni. Hakuna umożliwia dopasowanie szerokości mankietów i rękawów. Oprócz wygody, regulacja ta potrzebna jest także do utrzymania protektorów we właściwym miejscu. Regulować można również szerokość kurtki w pasie za pomocą rzepów oraz dodatkowych zapięć.
Swobodę ruchów zapewniają wszywki ze stretchu umieszczone na ramionach. Kołnierz został wykonany z miękkiego materiału zapewniającego wygodę. Pod zamkiem przednim kurtki znajduje się specjalny kanał wentylacyjny. Ruch powietrza wzdłuż tego kanału to dodatkowe chłodzenie dla motocyklisty. Wyjmowana podpinka wykonana została z materiału coolmax. Ważnym elementem podpinki jest wodoodporna i wiatroodporna membrana wykonana z oddychającego materiału humax. Zestaw dziesięciu kieszeni zewnętrznych uzupełniają jeszcze dwie wewnętrzne, w tym jedna przystosowana do telefonu komórkowego. Dziękujemy za uwagę. Więcej informacji o produkcie na w w w kropka motoglobe kropka p l. Dla Twojej wygody na w w w kropka motoglobe kropka p l umieściliśmy także listę sklepów, gdzie możesz obejrzeć lub kupić prezentowany produkt oraz prezentacje filmowe o innych produktach motocyklowych. Prezentacje te obejrzysz również w portalu YouTube w kanale użytkownika motoglobe kropka p l. Zapraszamy!